Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek jest przepiękny. Przepiękny, ponieważ kocie, nie wchodź mi na biurko, proszę. Ponieważ, proszę państwa, Manuel Locatelli. Można powiedzieć, że jest oficjalny w Juventusie. Nie wiem, czy będzie w momencie, kiedy publikuję ten odcinek, bo już Fabrizio Romano na przykład podał, że to już jest praktycznie zaklepane. Tu jest mój kot, który zawsze mi przeszkadza przy nagrywkach. Nie gryź. Pomruczysz do mikrofonu dla widzów, ASMR zrobisz? Dobra, idź sobie. Tak więc jak sami słyszeliście, Manuel Locatelli, pewnie w momencie, kiedy to montuję, już jest możliwe, że już był nawet po testach medycznych. Dzisiejszy odcinek jest skupiony właśnie wokół niego. Transfer, na który czekałem od co najmniej miesiąca. Myślę, że już no, w trakcie Euro były już jakieś plotki, że niby już jest blisko Juventusu. Musiałem czekać naprawdę długo, więc mam nadzieję, że no że co, że po prostu będzie fajnie śmigał w tym Juventusie, nie? Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie również kanał, jeśli jesteście nowi, żeby być na bieżąco. Jestem świeżo po streamie, ponieważ zrobiliśmy sobie chyba 4 piki bodajże, może zrobimy jeszcze jednego dzisiaj, plus 88, ponieważ wyszły piki 8-8 plus powtarzalne, więc wpadło parę fajnych kart. Po prostu zobaczcie, co się działo. Przepalamy wszystkie karty. Ha, 8-5 ratingu, 50 zgrania, piłkarz 8-8 plus do wyboru. I co? Neymar, co? Jakiś Neymar, Mbappe, jakiś... Kolejna szansa na trafienie Neymara. Oczywiście, że tak. W każdym z tych pików czai się co najmniej jeden Neymar, tylko boję się pokazać. Ale teraz się ten Neymar pokaże. Mam dość. I może jednak... To już jest ostatni pik na moim koncie dzisiaj. To już na pewno. Poważnie, poważnie mówię. Więcej nie będzie dzisiaj. No a dzisiejszy odcinek, mówię, będzie skupiony głównie właśnie na panu Locatellim. Zagrałem sobie nim meczyk, ponieważ kupiłem sobie go do składu. Nie ukrywam, pewnie tym Locatellim zagramy na SPD-ku z racji, że się po prostu idealnie wpasował w pozycję Verrattiego, więc no na razie ten Locatelli nie będzie na pełnym zgraniu, no ale nie chcę mi się już kombinować, więc po prostu takim składem zagrajmy sobie meczyk. No i co? No muszę przyznać, że wreszcie jakiś potężny transfer ze strony Juventusu. Mam nadzieję, że będzie w miarę grywalną kartą w następnej Fifie. Niestety nie jest on zbyt szybki, z tego co wiadomo. Znaczy pewnie możliwe, że jest szybki, ale w Fifie akurat nie jest szybki, w sensie na zwykłej karcie, nie? Więc mam nadzieję, że będzie fajną kartą. Wiadomo, niestety Piemonte Calcio. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie już normalnie Juventus, a nie jakieś głupie Piemonte Calcio. Naprawdę, jeśli macie, kibicujecie klubowi, który ma swoją nazwę w Fifie, to docencie to, bo ja od 3 lat chyba nie mogę kibicować Juventusowi w lidze, co? W Fifie. Widzieliście, składzik był całkiem niezły. No niestety, proszę Państwa, ja liczę, że to Piemonte Calcio po prostu sobie pójdzie, mówiąc najlżej. Tymczasem Paredes, prawa strona.
Nic z tych rzeczy, panie Paredes, nic z tych rzeczy. A i przy okazji też Cristiano Ronaldo, już jesteśmy w temacie Juventusu, bo dzisiejszy odcinek, nie ukrywam, troszkę Juventusowy. Tracę bramkę?
Nie!
Nie, Oblak się ruszył. Wstawił nawet posta na wszystkie swoje social media, że zostaje. Uważa, chyba z tego co... Nie wiem, czy dokładnie tak to napisał, ale tam mówił, że te wszystkie plotki to są po prostu plotki, że jest troszkę znerwowany na dziennikarzy, którzy siali jakiś tak zwany ferment, więc Cristiano zostaje. Co musi być ten sezon? No nie widzę innej możliwości. No kurczę, Chiesa, Dybala, Cristiano, Locatelli. Kurde, no brzmi to całkiem fajnie, nie? Brzmi to całkiem fajnie. Tymczasem zobaczmy. Frenkie de Jong. Spróbujmy zagrać z Locatellim. Kurde, Paredes. No Paredes 5 na 5. Dobry zawodnik. Niedobrze, niedobrze. Atal kontra Zambrota, Oblak. Spokój i opanowanie. Cały Oblak. Okej, pora strzelić brameczkę, proszę państwa. Johan Cruyff tam widzi De Jonga na skrzydle. Zaczekajmy. Johan, odegranie do De Jonga. Świetna akcja dwóch Holendrów. Ach. I Ben Yedder sam na sam. Czy to obroni Oblak? Zobaczmy. Nie obroni. To jest Tocik Ben Yedder, który musiał to wykończyć. 5 słabszej nogi. Niestety, szkoda. Zemściło się troszkę, nie ukrywam. Troszeczkę się zemściło. Frenkie de Jong. No już.
Aha.
Jak? Jak? To jest Frenkie de Jong. Tego... Co? Naprawdę, jest każdy, ale nie Frenkie de Jong. De Jong zawsze tak coś kończy. I dlaczego tym razem to nie wpadło do bramki? Panie Franku. Dobra, to może asysta Locatelliego. Proszę zobaczyć, jaka świetna piłka posłana na skrzydło. Znowu do De Jonga. Bardzo aktywny tutaj. Kurde, chciałem asystę Locatelli, nie ukrywam. No troszkę już tutaj przekombinowałem, ale możliwe, że sobie Locatelliego w drugiej połowie zmienimy na przykład na SPO czy coś, żeby coś tam, no wiecie, to jest odcinek poświęcony głównie jemu. Atal. Co to za animacja strzału? Coś tu kurde nie trybi w tym składzie, nie rozumiem czemu. No De Jong już powinien być remis tak naprawdę. Atal się jakoś dziwnie składa do strzału. Nie podoba mi się to, proszę państwa, nie podoba. Tymczasem Verratti. Ale Oblak broni i wybijamy Locatelli na miejscu, tak jest. Jest i on znowu Frenkie de Jong. Może teraz z główki czy cokolwiek, ale to <laughs> co to było? To dośrodkowanie było samo w sobie do dupy. Aj, dziwny mecz. Znowu dziwny mecz na odcinku. Mówię, no najważniejsze jest też w sumie to, żeby strzelić bramkę, no bo wiadomo, robię swapy, nie? Może na piątek byłby taki odcinek, tymczasem znowu Ben Yedder broni Oblak i łapie piłkę. Nice. No jakby to wpadło, to bym się obraził. W sensie wiem, że to był zwykły Mbappe, więc bym się jednak obraził, bo De Jong miał łatwiejszą sytuację i tego nie strzelił, więc byłoby to całkiem podejrzane. Przegrywamy 1-0. No jest szansa to wygrać, ale coś tu nie trybi, nie? Coś tu nie trybi. Dobra, zrobimy zmiany. Locatelli będzie takim bardziej ofensywnym śpekiem. I może teraz, kurczę, no bo fajnie byłoby nim strzelić bramkę, fajnie byłoby w ogóle strzelić bramkę, żeby, wiecie, mieć te swapy. I teraz. Ale to podania, no wiem, że ciężka sytuacja, ale no masz tyle overalla, że mogłoby to wypalić Mbappe. Nie ma bramki, rzut rożny. Teraz. Loka. Kurde, Atal na środku obrony. Co on tu robi?
Teraz Locatelli, no Chiellini. To się nie uda. Oho, Black. Poszedł na raz, opłaciło się. Teraz Atal. No i to Ederson broni. Kurde, już, jak już widziałem, że wyminąłem tego obrońcę, no to myślałem, że już załatwione, nie? No ale nie, no ciągle przegrywamy, no. Teraz Locatelli, słupek, no dlaczego nie chcecie dać mu tej bramki? Ale to leciało, ale to już leciało, no pieprzony Ederson. Teraz Locatelli, <laughs> no nie chce mi wpaść ta fineska, no. Atal, musisz, chociaż ta bramka jest, dobra, remis jest Atal na swoim miejscu, bramka strzelona, mamy mecz osłapa zaliczonego, ale no, chciałbym, żeby ten Locatelli jednak strzelił brameczkę, no. Oho, czy to jest bramka w ostatniej minucie spotkania? Chyba tak, chyba Verratti. Znaczy wynik mnie jakoś specjalnie nie interesuje, ważne, że strzeliłem bramkę, szkoda, że Locatelli mi się nie udało strzelić, no to jest... O to mam największy żal, powiem szczerze. Także co, przegrywamy niestety 2-1. Ważne, że strzeliliśmy bramkę, co prawda nie Locatelli, ale strzeliliśmy, więc jest git. Zrobię sobie jeszcze tego pika, mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Także moi drodzy, tak, przepalam 4 tocy, jednego tapsobę, wiem jak to wygląda, ale no aktualnie jest bieda niestety w moim klubie, więc tak to musi wyglądać, więc dobra, chyba piąty pik, jeśli się nie mylę. Duży content dzisiaj był, powiem tak, był dzisiaj dosyć spory content. Także oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, byłbym bardzo wdzięczny, a my trafmy jakiegoś fajnego piłkarza. Laporte 9-5 wygląda całkiem solidnie, można powiedzieć. Okej, no niech będzie Laporte, no co no. Jest jak jest, można powiedzieć. Dobra, tak oczywiście stawcie łapeczkę w górę, jutro będą oczywiście nagrody za G2 i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.